To nazywam się Julia Tabin i będę mówiła fragment książki Haliny Snopkiewicz Słoneczniki. Hindus najpierw oznajmił klasie, że chciałby zostać dyktatorem świata, a później rzucił od niechcenia. Kto zje całe pudełko kremu Nivea? Wyrżnijcie go w łeb tym pudełkiem. Zapowiedziałam, widząc to zainteresowanie wśród chłopaków. W innych okolicznościach chętnie spróbowałabym tego specjału, ale nie cierpię, nienawidzę, kiedy Hindus zabawia się kosztem innych głupszych od siebie. W partyzantce różne rzeczy się jadało, nie omieszkał zauważyć Hindus. No to zdjęłam papuć z nogi, podałam mu i mówię: to ten papuć na pewno ci nie zaszkodzi. Autorytet Hindusa zawisł na białej, cienkiej nitce babiego lata. Przeszył mnie smolistymi oczami, błysnął białkami i wziął papeć. Ale tu Kosiński, potencjalny kandydat na ludożercę, podszedł, machnął do mnie tak lekceważąco i powiedział dumnie: wszyscy jesteśmy mężczyznami. Hindus, dawaj to pudełko. Zjedli. Dwóch zwymiotowało zaraz po libacji, jeden rozchorował się. Dokazali niezłego bohaterskiego czynu. Nie ma co. Muszę porozmawiać z tym durniem. Zrobić z kogoś balona to satysfakcja, ale jeżeli ten ktoś jest na tym samym poziomie co my. 10 dni później. Mamo, wzywają cię do szkoły. Co zrobiłaś? Nic, nic, byłam tylko nieodpowiednio ubrana. Emilka, daj spokój. Jak się wpędziłaś w aferę, to teraz sama nadstawiaj głowy, dobrze? Ja nie mam czasu. I na czym polegał ten nieodpowiedni strój? A nic, nic, nieważne. Jak nie idziesz, to poradzę sobie. Na pewno uda mi się wytłumaczyć Brukwi, że nie mogłam postąpić inaczej, że naprawdę musiałam przyjść do szkoły w piżamie. Stasio Okoń, ten, który się rozchorował po kremie Nivea, zjawił się blady.
Hindus, ty to jesteś stary, ale głupi, powiedziałam. Coś cię opuszcza fantazja, Hindus na to. Mnie opuszcza? Mnie opuszcza, to się dowiedz, że ja bym mogła przyjść do szkoły nawet w piżamie. No akurat to przyszło mi na myśl. A cała klasa na mnie napadła. Łatwiej mówić, trudniej zrobić. No to zobaczycie, powiedziałam. No i zobaczyli. Nie tylko oni. Wstałam rano i do stroju dorzuciłam tylko wełniane skarpetki. Podwinęłam nogawki, narzuciłam płaszcz i wkroczyłam do szkoły. Niech sobie nie myślą. Płaszcz zostawiłam w szatni, a nogawki odwinęłam. Przemaszerowałam we flanelowej piżamie, w różowe kropki i wełnianych skarpeteczkach przez dwa piętra i korytarze. Cała buda zataczała się ze śmiechu. Potem zamknęłam się w ubikacji i poczekałam na dzwonek. Kiedy profesorowie porozchodzili się do klas, odczekałam jeszcze moment i potem dumnie weszłam na lekcję Brukwi. Sprawdzała ona obecność i wyczytywała moje nazwisko. A dla większego efektu na tę chwilę właśnie czatowałam pod drzwiami. Sagowska? Obecna, powiedziałam spokojnie, zamykając za sobą drzwi. Klasa ryczała. Brukiew jak w pierwszej chwili zastygła w osłupieniu, tak nagle zerwała się z wrzaskiem. Marsz do domu i nie pokazuj mi się bez matki! Cóż było robić? Poszłam do domu, ale niech wiedzą, że słowo to słowo. Dziękuję.